Witajcie, moi drodzy kochani, po takiej małej przerwie z Sonicami i innymi pierdziawkami. Dzisiaj będziemy grali w Sonic R. Kolejny poziom będziemy przechodzić, albo wszystkie monety prawdopodobnie, bo ja tam nie pamiętam. Słuchajcie, nie wyczucie tego, nie wyczuliście tego, znaczy, jak to nazwać? Mam taką ciekawą rzecz dla was, kurde. <clears throat> Mam dla was ciekawą rzecz do powiedzenia, ponieważ wy tego nie wyczuliście, a zrobiłem to, bo znowu zrobiłem tak zwaną reinstalację systemu. Tak jest, zrobiłem to, bo mi się ciągle komputer resetował. Dzisiaj z rana przez godzinę nie mógł się włączyć, tylko ciągle jak miał się pojawić ekran startowy z, no jak to się nazywa, z Windowsem XP. Po Windowsie XP, już gdy miał mi pokazać ilość tych użytkowników, to wtedy resetował się i tak przez godzinę. Więc postanowiłem, że będę musiał zrobić znowu reinstalację systemu, bo to inaczej nie wyjdzie. I robiłem to przez bodajże godzinę, dwie, tak mi szybko zajęło. Wcześniej pamiętam, instalowałem system aż 4 godziny, więc nie wiem, za jakie grzechy w ogóle tak długo trwało. Zaraz zobaczmy muzeum jeszcze, pokażę wam, co mi się udało odblokować. W przyszłości pokażę wam taki mały poradnik, jak się odblokuje dane rzeczy, ponieważ czasami trzeba systematycznie włączać grę. Na przykład tu odblokowałem sobie dema przeróżnych gier. Przede wszystkim nie dema, tylko same końcówki podanych gier z Soniciem. Tutaj trzeba, przede wszystkim są takie osiągnięcia, że trzeba coś zrobić, żeby coś odblokować, tak? I to jest na tej zasadzie oparte. Trochę katar mnie nosi, bo dzisiaj czyściłem komputer, strasznie był zasyfiony. I naprawdę dzisiaj się działo, miałem sobotę zapewnioną, no ale cóż. Tak czasami w życiu użytkownika komputera zdarza się. No i dobra, przechodzimy do gry. Będziemy robili monety, bo ich wszystkich nie zebraliśmy. Tak, wszystkie monety? A zaraz zobaczymy. Zresztą ja będę pamiętał, to się przekonamy. Właśnie zauważyłem, że pod moimi odcinkami z Sonic R tam <laughs> czytam komentarze tak zwane takie małe czepialskie, ponieważ wiele osób uważa, że ta gra stworzyła małego creepypastę pod nazwą Tails Doll. Wiem, że on jest straszny dla niektórych. <laughs> To jest po prostu masarnia, co się dzieje.
O kurde, o ale zrypałem. Będziemy zbierali znowu monety? Chyba nie, bo odblokowaliśmy tryb dla... Zaraz. Serio tak zrobiliśmy? A, zobaczymy. Najpierw musimy zdobyć Kurde! Co mnie zatrzymało? Nie wiem. Musimy najpierw być pierwsi i zdobyć chociaż jeden szmaragd. To dla nas bardzo ważne. Poczekajcie, zmienię ustawienia, bo tu niewyraźnie trochę jest. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Ostrzejszy obraz jest. No, i tak jest troszeczkę niewyraźny po krawędziach, ale no jest jak jest, no nie narzekajmy. No ale komputer już mi się nie resetuje, nie zawiesza mi się. Wszystko zostało doprowadzone do pionu, ale i tak pewnie będę musiał formata zrobić za niedługo. Ponieważ to będzie wymagane wręcz do tego. Nie wiem, czy to zebrałem tutaj, czy to już... Aha, no dobra, to jest zebrane. Tylko muszę być pierwszy. Bo powiem wam szczerze, nie pamiętam tego wszystkiego. Ja tu mam trochę, wiecie, pozamiatane, ponieważ, wiecie, matura przede mną. Ja muszę trochę się streszczać z tym, ponieważ no, wydaje mi się, że ja mam tak dużo czasu. Ogólnie się skupiam tak naprawdę na ten ustny, na tą ustną część, ponieważ ona jest trochę ważniejsza, chociaż nie no, każda część matury jest ważna, nie? Polski, matematyka i angielski. No ja zazdroszczę tym, którzy nie mieli jeszcze obowiązkowej matmy, bo są takie osoby. W tym moja dziewczyna nie musiała zdawać obowiązkowej matmy, tylko sobie wybrała polski, geografię i chyba coś tam jeszcze. Więc ja naprawdę zazdroszczę. Ja nie mogę niestety tak zrobić, ja mam wszystko obowiązkowe. No niby to jest, patrzcie, to jest utrudnienie w moją stronę i to mi się nie za bardzo podoba. Więc naprawdę wkurzam się, bo to jest aż niemożliwe, żeby to tak było w moim stylu. Trochę głos mogę mieć pod nos podchodzący, bo mam lekki katar i problemy z mówieniem czasami mogę mieć. No ale jestem, wróciłem przecież. Nie ma to jak wrócić. Przetestowałem nawet sobie GTA Vice City i też fajnie śmiga. Pod ustawienia fajnie wszystko idzie. Odblokowaliśmy szmaragd, tylko nie wiem, czy jest jeszcze drugi do znalezienia. Prawdopodobnie jest, dlatego ja tam muszę wejść na górę samą i zdobyć go. Tylko jeszcze muszę się upewnić, czy ja tu mam dodatkową postać, bo ja nie widzę tu jej specjalnie.
Zaraz zobaczymy, bo teoretycznie w tym odcinku powinniśmy robić już czwartą trasę. Ale że w poprzednim odcinku tak mi nie wychodziło, delikatnie mówiąc, to musimy na razie sobie powtarzać jeszcze trasę. No niestety zdarza się takie powtarzanie trasy w tej grze, szczególnie, że tak naprawdę no, żeby mieć na 100%, to trzeba wszystko zrobić dokładnie. Jak się o czymś zapomni, no to wiecie, no potem jest problem. A ta gra nie jest taka trudna i długa. Ta gra jest bardzo krótka, 5 tras jest to w ogóle, to jest dla mnie <clears throat> niedorzeczność, żeby tyle tras było. O kurde, skręcaj. Dobra. Teraz tak, wchodzimy tutaj i ostro... Kurde, no już musiałem spaść. Może uda mi się jeszcze tamtych debili dogonić. Debili. Świrusów. Nie celuj na mnie, ty głupi ty. Bo tu jest szmaragdzik. O, ja pierdzielę. Jeszcze się wpierdzielić do wody, to jest najgorsze. Nie no, dawaj, ty kurde. Jeżołaty, jeżowaty. Ale poleciałem jak torpeda. Amy, nie przeszkadzaj mi. Wiem, że mnie kochasz, ale ogarnij to. Gdy jest Sonic R, to trzeba śmigać. Racing, to jest racing normalnie. Dawaj, kurde, Sonic. Śmigaj. A chyba ich dogonię, jak dam radę. Bo tu muszę być pierwszy, obowiązkowo. Tak jak widzieliście w poprzednim ujęciu. Zawsze trzeba być pierwszym. Nie ma, że kurde drugi czy trzeci. Nigdy nie ma czegoś takiego. Dobra, dogoni. Szczególnie z tym power-upem to spokojnie. Patrzcie, jak ja ich teraz prześcignę. Przeskakuję tu. Ponownie tu. Tak jest. I kurde, jestem pierwszy. Nikt mnie nie powstrzyma. I am the Super Sonic. Bardzo dobrze, śmigaj. Ostatnie okrążenie to jest. Dawaj! O ja, co ja robię? Szybko! Jest! Jej! Nie mogę za bardzo się wydzierać, ponieważ <clears throat> że tak powiem, no mój ojczym śpi, więc dobranoc. <laughs> You got Chaos Emeralds. Właśnie nie wiem, czy ja zebrałem te wszystkie monety. Właśnie nie pamiętam. Ja musiał zobaczyć do odcinka, bo ja nie zaglądałem właśnie teraz, ale mam nadzieję, że będzie fajnie i zabawa będzie przednia.
Tylko coś jeszcze muszę zobaczyć. A jednak, udało mi się. Jednak wtedy zrobiłem wyzwanie z tym robotem i ten robot jest właśnie w Regal Ruin. Bardzo dobrze, zapisujemy grę i zobaczymy chociaż początek tego, co będzie w czwartym poziomie. Nie, nie wczytuj. Zapisz. Właśnie tego nie można pomylić, bo jeżeli pomylicie, no to cały wasz postęp idzie w dupę, a tego oczywiście nikt nie lubi. Nawet Hitler by tego nie lubiał. Dobra, świruję. Więc jeszcze czwarty poziom liźniemy, chociaż nie wiem, czy w drugim zebrałem wszystkie monety. Tam mi się nie pojawia ikonka. Ech, szkoda, że nie da się... Nie no, da się to sprawdzić. Przekonajmy się. Na chwilę chociaż, żeby było wiadomo. Żeby było wiadomo, że coś zrobiłem dobrego dla tej gry, a nie, że nic nie będę wiedział. No i okej. Czekajcie, ale to chyba... Jak zawsze wyłączam ten program, to mi zawsze przestawia... Kurde, co ja robię? Ja pierdziu. Nie, nie przestawia mi tych ustawień. To dobrze. To tak ma być. No dobra, jedziemy. Sprawdzę tylko, czy monety są, bo jeżeli są, to bardzo źle. I tak jestem pierwszy, ćwoki, patrzcie na to. Ale umiem, a wy nie. Wy nic nie umiecie. Tylko patrzycie na mnie, jak ja se biegam, a ja na was nie mogę patrzeć. Jestem z tyłu. Nie, z przodu. Co ja gadam? Ten był jeden tu. Patrzcie, nie zdobyłem. Nie zdobyłem, bo jestem cienką pipą. Dobra, to zbieramy ponownie. Zaległości trzeba nadrabiać. Nie ma inaczej. Więc jeden mamy. Tokenik. Weź mi idź z tym Knuckles, ty. No ja. Dobra, innym razem się weźmie. Więc nie zdobyłem tej monety wcześniej. Jakim cudem? <clears throat> To jest arcy niemożliwe. No nie, no to jest dla mnie hańba. Dobra, nie narzekajmy, jedźmy dalej.
Dlaczego robię takie coś? No bo żebyście wiedzieli, co się odblokowuje, tak? I tyle, no. O to chodzi w moim zagrajmy, żeby przechodzić wszystko. Niemalże, no, jeśli jest coś do zrobienia, tak? Bo niektórych gier, no to nie umiem przejść na 100%, bo są niektóre, no, trochę skomplikowane. Ale damy radę. O kurde, damy radę nawet z takimi grami. Ja pierdzielę. Właśnie, niedługo będę robił crasha, więc oczekujcie na filmik. Oczekujcie dobrego materiału. No i będziemy się fajnie bawić, jak zawsze. Teraz tak muszę sobie przypomnieć, gdzie była ta monetka. Dobra, monetka niech będzie token, obojętnie co. Knuckles, idź mi stąd, ty papieżaku. Czerwony. Weź idź. No gdzie ja idę? Się źle poszedłem. I teraz ja wiem mniej więcej, jak pójść do tej monetki. Chyba tu. Tak jak kurde, wskakuj, tak jak pamiętacie. Z mojego chyba drugiego odcinka? A czwarta, cholera. Nie, piąta. Cholera, gdzie ona była? Mogę cofnąć? Mogę sprawdzić? Wiecie co? Nie pamiętam, gdzie była ta piąta. A chyba wiem gdzie, ale już spaprałem robotę. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. W razie czego, jak materiał tamten będzie się nie zgadzał, to po prostu go usunę i zaczynamy jeszcze raz. Dobra, jedziemy. To była moja siła. Moja siła rozrywu dupy i tak dalej. Dobra, mi się wydaje, że najpierw trzeba będzie tutaj wskoczyć. W tą lewą dróżkę. Pójść tędy, bo tam mogę sobie spokojnie wejść. Właśnie tutaj jest ta moneta. Dobra, mamy ją. Nie, bo mi się zawsze kolejność myli i dlatego czasami wydaje mi się, że nie jest to takie proste. Znaczy, no jest to proste, tylko czasami może mi się popierdzielić totalnie z trasą. Ale słuchajcie, mam już dwie monety, zaraz trzecia będzie. Dobra, świruję. To nie jest takie trudne, tylko po prostu czasami mi się ciężko skupić, jak gadam czasami.
Dobra. Tu jest ten. I po ostatnią biegniemy. Ostatnia była tak trochę ciekawie schowana. I nie będę wam mówił, z kim będziemy mieli wyzwanie, bo chyba piźniecie pewnie kopytami. Mamy wszystkie monetki. Bardzo fajnie. Biegnij, Sonic, świrusie. Dawaj. Moment. Bo mi tu wskoczyło aktualizacje automatyczne, a ja tego, proszę Państwa, nie chciałem, bo nie. I tyle. Nie będę się kłócił z Windowsem. Ktoś mi nagrywa, skubany. Myślałem, że pierdzielca dostanę. Tamten skrót najlepszy jest. Tamten jest dla plebsów, bo oni lubią wydawać. A ja se pocisnę takim skrótem. Troszkę innym. O, i macie. Teraz będę robił rekord Guinnessa w tej grze, ponieważ może mi się uda pobić rekord w tej trasie. Pamiętajcie, do skręcania używajcie L2 lub R2, a na GameCube L i R, żebyście ładnie skręcali, bo za pomocą samej gałki to tak trochę niewygodnie jest. Nieporęcznie z deka, ale macie problem z głowy i tyle. Dobra. Słuchajcie, odnośnie wgrywania filmików na YouTubie, to się wam przyznam szczerze, o właśnie, o to mi chodziło. Prepare to challenge with Tails Doll. Tak wiem, teraz creepypasta się poleje wszelakimi strumieniami i tak dalej, ale spokojnie, bez kitu. O co mi chodzi? Bo ja teraz od niedawna mam szybki internet, ulepszony troszeczkę, w sensie takim, że filmiki tak naprawdę wgrywają mi się o 5 razy szybciej niż było to do tej pory. Bo o co chodzi? Ja miałem po prostu ten internet od Vectry nowy założony, bo miałem wcześniej też od Vectry internet, ale wolniejszy. Nie wiem, ile tam miałem, chyba 12 megabajtów, czy coś, czy 16. Teraz mogę mieć z 30 mega, czy coś w tym rodzaju. Ale generalnie filmiki mi się przesyłają nawet takie największe, ważące po 400 mega. Nie no, generalnie teraz mi się robią mniejsze filmy. Tak, ważą one około 300 megabajtów, to jest fajna waga. Tak poza tym to wygram z tym Tailsem, to jest bardzo łatwy przeciwnik. <clears throat> To ja po prostu wgrywam sobie filmik tak góra 15 minut, a tak średnio to 10 minut mi się wysyła i voila. Więc mogę szybciej te filmy robić. Mogę szybciej robić dziennie tak naprawdę. Mogę robić nawet 4 dziennie i tak bym chciał więcej robić.
Więc fajnie jest. W ogóle cieszę się, że ten mój Windows już zachował taką swoją stabilność, ponieważ wcześniej to bywało naprawdę różnie. A teraz jest taki light, że po prostu mogę nagrywać, ile mi się chce. Ściny były grube. No ale teraz jest dobrze. Mam te same udźwiękowienie, co wcześniej miałem Soundmaxa i z tego, co mi się wydaje, trochę lepiej słyszę, bo słyszę, co leci. Jaka nuta. Radical City is the best part of the big city. Wiem, może to dziwnie powiedziałem, ale no cóż. Zdarza się. Koślawy angielski. Arigato, Soniku, pomóż mi tu przejść. A miałem wam pokazać jeszcze czwarty level, ja pierdzielę, nie wiem, czy ja wam go w ogóle jeszcze dzisiaj pokażę, bo to jest masarnia. Weźmy sobie, użyjmy skrótu. Plebsem nie jestem, ale użyję, bo warto. No i widzicie, to jest właśnie to. Mam jeszcze szybszy wynik, niż miałem wcześniej. Okej, zrobimy tak. Ja zrobię teraz ten czwarty poziom, ale tylko pokazówkę. Nie będę zbierał monet, bo tym się zajmiemy w czwartym, piątym odcinku. Ech, masakra. Ale na szczęście komputer wrócił do żywych, tylko niestety bibliografię i plan ramowy mi się usunął, dlatego będę musiał robić od nowa. Jutro się tym zajmę. Jutro zrobię tą rzecz i będę mógł mieć spokojną pracę nad tym i będę happy. Jak zawsze. No okej. Zapisujemy. Zawsze zapisujcie w tej grze, bo nie ma tu autosave'u. Zrobimy jeszcze czwartą trasę, która się nazywać będzie. Mam już więcej postaci do wyboru. Która się nazywać będzie Reactive Factory. I zrobimy całą jedną trasę, trzy okrążenia i jadymy. Jeżeli macie jakieś propozycje na temat przedłużenia tego zagrajmy w sensie na przykład, nie wiem, jakieś dodatkowe tryby, czy coś w tym rodzaju, to piszcie w komentarzach. Jestem ciekawy, czy chcecie coś takiego zobaczyć. Chcecie zobaczyć dodatkowe jakieś materiały. A może weźmy sobie chociaż tam jedną monetkę, żeby było wiadomo, gdzie są mniej więcej. O, i to jest właśnie jedna z moich ulubionych nutek w tej grze, bo to są takie lata 90. po prostu. To jest magia tamtych czasów.
Tam słyszałem, że niektórzy w ogóle nie lubią soundtracka z gry, bo jest trochę sztuczny i w ogóle no dzisiaj się tego nie da słuchać. Powiem wam, dzisiaj da się wszystkiego słuchać, bo dzisiaj dla mnie muzyka w ogóle jest tak gówniana, ona nie ma wartości. Ja wam powiem, że lata 90. czy te 80., nawet te 2000 są moim zdaniem najlepsze w muzyce, bo to one pokazują właśnie klasę całkowitej muzyki. Dzisiaj tego nie ma. Bo już mamy 3 monety, proszę. To może zdobędziemy te monety. Wszystkie. Teraz jak się uda. Eggman, przestań strzelać do mnie kupskiem, bo ja cię zaraz potraktuję kupskiem. Ty kupo jedna. Tu chyba będzie moneta, ale nie wiem, czy to prawda. Tak, tutaj będzie moneta. Tylko tu trzeba wejść w takie coś. No kurde, właśnie, jak ja nie lubię tego sterowania w tej grze. A nie. Jak mi się zdawało mi się. Ja pierdziu. Wiem, gdzie była moneta, już sobie przypominam. W drugim takim jest. Bo, kurde, 50 pierścieni było. Co tu jest? Nie mam pojęcia. Dobra. Z tej strony powinno coś być. Aha, jak się otworzy, to będzie szmaragd. Tak, już wam zaspoilowałem takim małą treścią, ale to prawda. Oj, chyba źle poszedłem. Nie no, to znowu ta sama trasa, ja pierdzielę. Nie. Piąty. Ja pierdziu. Ja nie mogę tak grać. Co ja narobiłem? Ja nie mogę. O, tutaj nie byłem. A to mi nic nie dało. Ja pierdzielę. Czy jakąś nową konsolę bym chciał zdobyć właśnie, bo niektóre takie pytania mogą się nasunąć. Powiem wam, na razie ja mam dosyć nowych konsol, ponieważ tego i tak już mam dużo. Już niektórzy mi mówią, że mi zazdroszczą, bo ja mam taki sprzęt, że już naprawdę możecie się zsikać. Powiem wam, to prawda, ale to nie jest koniec moich marzeń, ponieważ tych konsol jest jeszcze więcej, ale nie chcę mieć wszystkich, ponieważ byłaby to gruba przesada. Dlatego to, czy będę chciał mieć wszystkie konsole? Nie, to nie jest prawda. Ja na przykład nie będę chciał mieć... Zaraz, jakiej konsoli? Pomyślmy. No Xboxa One to odpada, bo wiecie, jaki mam stosunek do tej konsoli. Ale tak... No właśnie. Jakiej konsoli bym nie chciał mieć? No na pewno nie CDI, 3DO na pewno też. Atari Jaguar nie wiem, bo Konsola nie jest za bardzo spotykana. Znaczy kiedyś była dostępna w Polsce, ale teraz już tak słabo. Muszę zrobić o tym osobny materiał. Wtedy bym wam powiedział na temat tego, właśnie tej ciekawej rzeczy, bo sam nie wiem, jakie bym nie chciał mieć konsoli, ale na pewno takie, które mi się zgoła nie podobają. PS Vita, o, na przykład bym nie chciał, bo mi się po prostu nie podoba. Generalnie nie ma wielu konsol, których bym nie lubiał, ale mam praktycznie takie wszystkie najważniejsze. Brakuje mi tylko Super Nintendo, a ja sobie załatwię no naprawdę kiedy indziej, bo nie mam pieniędzy. I Saturna bym jeszcze chciał. Bardzo ciekawy sprzęcik. I PS4 i Wii U. I na razie to tyle. 3DS-a niby miałem kiedyś dostać, ale już nie czekam na to. Okej, więc trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie, do zobaczenia następnym razem.